It's what the world wants. We don't want drugs, we don't want injections, we don't want surgery. I've never seen anything like this in twenty one years of being a doctor. Anything coming close to doing what this technology does for people. moje życie uległo zmianie dzięki tej technologii, dzięki tej firmie. Nie tylko odzyskałem zdrowie, energię, ale przede wszystkim pomogłem Stem cells are the future. As a wellness company. musieliśmy być częścią rewolucji I z X39 exactly właśnie To David Schmidt, założyciel, dyrektor generalny i twórca X39, czyli najnowszej, przełomowej, lekkiej technologii aplikowanej na skórę. Jestem teraz 50 lat i czuję się jak 30 lat <laughs> In W days X39 my knee pain was naprawdę really... Gun. It's a really fun thing to share with people because everybody is amazed by it. How does X39 work? It uses light to raise the of copper, We're bringing regenerative science to everyone, and we're doing it safely and inexpensively, and with extraordinary benefits. So this is why we have such an advantage in the marketplace, and what makes our opportunity for our business builders so enormous. To przełomowa i bezkonkurencyjna technologia. A do tego bezpieczna, tania, bezinwazyjna i nie zawierająca leków. Przygotowaliśmy wideo, które przybliży ci technologię. Koniecznie je obejrzyj. Ponad 80 badań klinicznych oraz patenty na całym świecie dobitnie potwierdzają jej działanie. Jest no Jaka jest Twoja rola? Działamy w modelu marketingu sieciowego. Czyli przemysłu generującego sprzedaż na poziomie 200 miliardów dolarów rocznie. Z ust do ust przekazywana jest informacja o produktach i budujące zespoły sprzedawców, którzy przyspieszają ten biznes. A LifeWave jest jego częścią. It's very unusual that you would have cutting edge science make its way into network marketing. But as it turns out, because our products produce immediate effects, immediate benefits. Zdarzenie produktu face-to-face to jest face idealny sposób, żeby zdarzyć technologię. Jedyne co musi dodać, jest go i zróbmy to z ludźmi. To jest to. Nie musi być doktor medyczny, jak ja. Wszyscy mogą to zrobić. Proszę o patch i życzę. Reakcja, którą ludzie dają, to jest wow. Nasze magazyny znajdują się w wielu krajach, a produkty są dostępne w ponad 100. Jesteśmy w stanie wyprodukować miliony artykułów miesięcznie. LifeWave tylko czeka na ciebie. Pomyśl o znajomych i wszystkich, którzy potrzebują dodatkowej energii, jednak bez negatywnych skutków. Albo uśmierzyć lub zwalczyć ból, lepiej sypiać, i to bez leków, wyglądać i czuć się młodziej bez ryzykownych zabiegów. Lista zalet naszych produktów jest długa, a rynek pojemny. Czy jesteś w stanie zobaczyć idea? Jesteś na poziomie znaczącym? Pamiętajmy o tym. To jest możliwość z globalnym wzrostem, gdzie jest help i support z jednej strony. I to jest wszystko zjednoczone przez świat, który nie ma konkurencja. Jako członek otrzymujesz od nas ogromne wsparcie marketingowe, szkolenia, usługi biznesowe, które pozwalają skupić się na tym, co najważniejsze czyli na promocji LifeWave. The growth in the future is going to be fast because of X39. Today more więcej more people are really looking for solutions for a better lifestyle. Everybody wants to look younger, everybody needs more sleep, wants to have more energy, wants to get rid of pain. Zaczynamy zmieniać świat dzięki technologii, której nie ma nikt. Więc wyobraź sobie, że masz coś, czego nie ma nikt, ale potrzebuje każdy. I to jest ten moment, to jest właśnie ta fala, dlatego life lifewave, to jest fala And you can that moment. That is the moment when you are able to move someone's health as much as we can with LifeWave, see what change that makes into people's life. That's amazing. It is. You can literally change someone's life. And I love that. So there you have it. Look, whatever you want, however high your goals, however big your dreams, it's all possible with LifeWave. So be sure to get back to the person who suggested you watch this video and get started today. Try X39 or one of our other fantastic products so you can learn for yourself what all the excitement is about when it comes to LifeWave. Whatever you do, though, be sure to get started today because the clock is ticking. The time is now. You don't want to miss out. We're building LifeWave to a billion dollar company. Let's do it together.